Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć szeregu aktywności chemicznej metali. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Szereg aktywności chemicznej metali, znany również jako szereg elektrochemiczny, to zestawienie metali według ich zdolności do oddawania elektronów, czyli aktywności chemicznej. Metale w tym szeregu są ułożone od najbardziej aktywnych do najmniej aktywnych. I w każdej książce znajdziecie inny szereg aktywności chemicznej metali. Ja zebrałam wszystkie swoje książki i stworzyłam taki mega szereg aktywności chemicznej metali, który jest złożony z tych innych. I w tym szeregu tutaj przeze mnie stworzonym nic Wam nie będzie brakować. Omówmy go sobie. W tym miejscu znajduje się wodór. To oznacza, że tutaj mamy metale, które są bardziej aktywne od wodoru. Natomiast, jak możecie się pewnie już domyśleć, poniżej znajdują się metale, które są mniej aktywne od wodoru. Przypomnijmy sobie teraz wiadomości, jakie nabyliśmy w szkole podstawowej. Była tam ta reakcja, czyli sposoby otrzymywania soli. Metal, który jest bardziej aktywny od wodoru, plus kwas daje nam sól plus wodór. Dzieje się tak, ponieważ metal jest bardziej aktywny od wodoru i jest w stanie wyprzeć ten wodór z kwasu. Natomiast w szkole średniej dowiedzieliśmy się, że mamy podział kwasów na kwasy utleniające i nieutleniające. Kwasy utleniające to kwasy, które mają zdolność do utleniania innych substancji, czyli zwiększania ich stopnia utlenienia. Oznacza to, że same ulegają redukcji podczas reakcji chemicznych. Do najważniejszych kwasów utleniających należą kwas azotowy 5, zarówno stężony, jak i rozcieńczony, kwas siarkowy 6, ale to już tylko w formie stężonej, i kwas chlorowy 7, również w formie stężonej. Ok. I teraz patrzymy. Mamy ogólne zapisy reakcji metali. Z kwasem utleniającym, czyli którymś z tych, mamy metal, który jest mniej aktywny od wodoru, plus kwas daje nam to sól plus tlenek niemetalu oraz wodę. Tutaj możemy się spotkać również z metalami, które są bardziej aktywne od wodoru. Natomiast, i tu już mamy pierwszą rzecz, złoto i platyna nie roztwarzają się w wodnych roztworach kwasów utleniających. Pierwsza informacja.
Druga, gdy mamy metal aktywny i kwas utleniający, to reakcja nam nie zachodzi, gdy mamy glin, żelazo lub chrom. Dzieje się tak, ponieważ mamy wtedy bardzo silne utlenianie, że dochodzi do pasywacji. Ja Wam zaraz to wszystko wypiszę. No i oczywiście, jak weźmiemy sobie metal, który jest nieaktywny, czyli jest mniej aktywny od wodoru i mamy tutaj kwas, który nie jest utleniający, to reakcja nam też nie zachodzi. I jeszcze mamy tutaj jeden ze sposobów, że mamy sól, gdzie mamy w składzie tej soli metal, który jest bardziej aktywny od wodoru, z metalem mniej aktywnym i dochodzi tutaj do zamiany. Mamy potem sól z metalem mniej aktywnym od wodoru, a tu mamy metal bardziej aktywny. Dobra, wypisujemy sobie teraz to wszystko. No to podsumowując, kiedy reakcja nie zachodzi? Kiedy mamy metal nieaktywny plus kwas utleniający, ponieważ metal nie jest w stanie wyprzeć wodoru z kwasu. Metal nieaktywny plus kwas utleniający, gdy mamy złoto lub platynę, ponieważ nie roztwarzają się w wodnych roztworach kwasów utleniających. Metal aktywny plus kwas utleniający, gdy mamy glin, żelazo lub chrom. Kwasy utleniające reagują z metalami w inny sposób. Nie powstaje w takiej reakcji gazowy wodór, ale cząsteczka wody oraz sól metalu i odpowiedni tlenek. No i skupimy się tutaj na tych tlenkach. Mamy kwas azotowy 5, który jest tutaj w formie stężonej, zatem azot ma wartościowość 5. Tutaj, żeby ten tlenek nam wyszedł, to to będzie w ten sposób, bo 4 dzielone na 2 to 2 i mamy tutaj azot na czwartym stopniu utlenienia. Natomiast jak mamy tutaj rozcieńczony kwas azotowy 5, to nasz azot występuje na drugim stopniu utlenienia. Tu mamy siarkę na szóstym stopniu utlenienia, natomiast tutaj będzie na czwartym. To jeszcze dwa przykłady reakcji z kwasami utleniającymi. W pierwszej reakcji miedź reaguje ze stężonym kwasem azotowym 5, tworząc azotan miedzi 2, tlenek azotu 4 i wodę, a w drugiej reakcji cynk reaguje ze stężonym kwasem siarkowym, tworząc siarczan cynku, dwutlenek siarki i wodę. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba i no i już.